Raz pierwszy Fortnite do Fortnite w tym update'cie. I tu widzę, że tu się dosłownie chyba wszystko zmieniło. Znaczy to, no, mapa się nie zmieniła oczywiście, ale chodzi mi o lobby. Chwila. Od kiedy sklep jest przed karnetem? Dobra, nie będę wnikał. Aha, pakiety ikon, okej. Spoko nawet. Zakręć się. A chwila, bo będą prawa autorskie. Nie chwila, tak, będą prawa autorskie. Nie mogę tego pokazywać. Dobra, ale pokazuję. Jednak. Dobra, co ja chciałem zrobić? Sama mapa się nie zmieniła, jak widać. Siema, gram za 5 minut, okej. Czemu tu jest taka kropka? I tu chyba nie powinno być. No. Kolejnych 4 nowych NPC-ów, okej. Więc rundę, czekaj. Dobra, spoko. Dobra, widzowie, możemy w takim razie pogadać, ale no. Kurde, 7... Nie, chwila. 6. 8 nowych NPC-ów, nie? Więc jest ciekawie. Ciekawie, dużo się ogółem dzieje. Ja zaraz z wami będę gadał, tylko muszę... No. Muszę coś zrobić. Przede wszystkim ktoś chyba mnie zaprosił do ekipy, albo mi się zdawało. Co to? Blask krwawego księżyca. Aha, okej. Hordobicie. To mnie interesuje, widzowie. Pamiętam hordobicie poprzednie hordobicie i jeszcze poprzednie. To będzie mój trzeci koszmarów czar, widzowie. Dobra. O kurde, co tu się dzieje? Ja nie mogę. Co, ale ja nie chcę rankingówki w ogóle przede wszystkim. Aha. Jak mówiłem, nie chcę rankingówki. Bo w ogóle sytuacja jest taka, że ja zrobiłem wina i zrobiłem 9 fragów, ale mi dało brąz 2.
No. Na razie solo. Jak ktoś będzie chciał, to dołączy. Ale medal ocaleńca. I o kurde. A więc tak to wygląda. Spoko nawet. Spoko, że tak to zaktualizowali, naprawdę. Dużo się dzieje, widzowie. Paweł. Prośba o... Nie, ja nie chcę prośby o przyjęcie, halo. O kurde, tu jest... Dobra, dużo się dzieje. Aha, i to teraz po prawej jest. Spoko. Czyli bardzo dużo się zmieniło. Paweł, Simon Fortnite. Maniurus Kasztaniarz, nie ma kasztaniarza, szkoda. Kasper Roek online, offline.
Jakim prawem?
Axis dołączy, ale czemu ja tu mam lamę? Czemu ja tu mam lamę? Widzowie, jest problem.
Ostatni raz mi tak powiesz.
Okej, spoko. Leonaski offline, a on mówił, żeby zaczekać. Chyba nie mam czasu przede wszystkim. Hordobicie, to mnie interesuje. Bo gram. No to chłopie, gdzie ty jesteś przede wszystkim?
Już jestem w grze. Nie widzę cię, chłopie. Jesteś offline. No nieobecny, powiedzmy.
Co to się stało w ogóle?
No lobby całe zmienili, przecież przed chwilą o tym mówili.
Ale znaczy, ale bez sensu.
Dlaczego bez sensu? Właśnie lepiej, chłopie, ty się chyba nie znasz.
Ja się chyba nie znam, to ty tym bardziej.
Widać, że logika twoich kolegów.
Co?
Czekaj, może uda nam się zagrać w hordobicie razem na podzielonym ekranie, ale nie obiecuję.
A spoko.
Dobra, miałeś zadzwonić, chłopie.
No to ja nie robię.
Czekasz nie wiadomo na co.
Nie to lepiej kłam, bo zaraz w ogóle nie będziesz grał.
Oj, dodali tę nową pompę, jak widać. Klingę kinetyczną, miotły też. <clears throat> Nie do ciebie mówię w ogóle przede wszystkim, więc ciebie nikt nie pyta w ogóle.
No to wie. Dobra. Za to, co powiedziałeś, to już na pewno nie grasz.
Ciekawe. Leonowski. Dlaczego ty mnie zapraszasz, jak to ja na ciebie czekam?
Mama! Gdzie jest ładowarka? No, ładowarka. Mama, w ogóle wyobraź sobie, że...
A, to teraz trzeba przytrzymać, żeby ten. Żeby zagrać emotkę. Super. O trzech oglądających, super. No to gotowość chyba.
Halo, halo, słychać mnie?
Tak. Gramy hordobicie chyba.
Witam was, widzowie.
Nie wiem właściwie.
Nie. A oglądałeś już YouTube'a?
Ale jakiego YouTube'a?
Z gameplayu?
Nie. Bo...
Mega łatwo się wbija levele oraz
A, to tak.
mega łatwo się teraz wbija levele.
Dobra, co gramy? Czy Battle Royale, czy hordobicie?
Dawaj wpierw Battle Royale na safe, w sensie pokazać widzom, jak tam jest z tym bossem, sytuacja, a później hordobicie.
A, no rzeczywiście. Okej, to brzmi jak plan. Teraz czekamy jeszcze na Mania, ale no nie wiem, czy on teraz jeszcze zagra, ale no. Ale oni całe lobby dosłownie zmienili.
Nie.
Jak to nie, jak tak? Tylko tło zostało.
Dawaj, złodzieju, mój każdy.
Przecież się umawialiśmy.
Co umawialiśmy się?
No że...
Jeszcze włączysz rundę! Nie, to na pewno nie.
No to dołącz i na co czekasz, człowieku? Ja tylko chcę widzom pokazać. Człowieku, co ty mi będziesz znowu przeszkadzał w nagrywaniu?
Chcesz? Dobra, teraz już na pewno mi oddasz. Dawaj, złodzieju.
No to podaj ładowarkę, człowieku.
Po co niby?
Żeby podłączyć pada?
Bo czemu ty nie możesz?
Bo ja nie wiem, gdzie jest.
No nie, a myślisz, że ja wiem?
Dobra, widzowie. W aktualnym momencie jest
No przecież przed chwilą po to dzwoniłeś do mamy.
Dobra, ja już powiedziałam.
rzecz, której wy nie chcecie słyszeć, więc możemy o czymś pogadać. Czy jest ktoś na live oprócz mnie?
No, jest jedna osoba jeszcze, ale nie wiem, kto to jest, bo się widz nie przedstawił.
Chyba nie. To nie ja.
Szanowny widz się nie przedstawił. Niestety to też ja. Lecimy w takim razie na lunarne lokum, aczkolwiek to może być z 1000 typów, nie?
No, ale tak jest najlepszy jest ten, w sejfie jest po prostu ten boss, on jest ciężki do zabicia. Przypomina mi to bossów sezonu na przykład 6 rozdziału drugiego, gdzie było mega ciężko zabić iglicę.
On jest bardzo ciężki.
Bo też miała, a później Raza.
O siema, Scrapson. Kim ty jesteś, człowieku? Ja cię pierwszy raz widzę.
A później Raza, bo najciężej to ogółem jest, widzowie.
Mam chyba nowego widza.
Jak... Super.
Podaj mój telefon.
Jak ten money, albo osłonę, albo życie, po prostu cię wysysa, bo on się
Co niby myślisz? Bardziej mnie wolą nogi
No
później leczy
od ciebie i jeszcze mnie
bo to jest...
bardziej.
wykorzystujesz.
No bo to jest przede wszystkim wampir, nie?
Te 30 HP, które on zabiera, to mu starczy na 1/3 życia. To wiesz, albo osłonę.
O kurczaczki pieczone. No to słabo to wygląda.
To jest naprawdę mocne. Pompa ma na sobie. A on ma pompę chyba.
Super, kurde, ja tu mam bambika?
Leży.
Co jest? Kurde, skąd...
Mój leży na szczęście.
No mój też właściwie.
A ma chłopa kolejnego, muszę tego nie widzę.
Łomatko, tu jest kolejny, który nie umie się bić. Albo nie ma broni.
Ej, on mi pompę dał za 100 tej nowej pompy. Ale już miał takiego megaloła. Sorry, on mnie dobije. Ale kurde.
Co ty leżysz? O, dynietnica!
Ej, on ma wysokie...
Chłop miał dynietnicę. A, no i leżę. No szybko poszło ogółem, widzowie. Ale to był...
Gotowość się powrót do lobby.
Losowość. Ale to był taki kamper, że no.
Po co ja jeszcze sobie seksuję? Jestem jakim cudem.
Przede wszystkim to jest miejsce pod względem duo.
Dawaj mu pad.
Pa, jaki księżyc.
A co, Max z nami gra?
No nie, póki co nie.
Oddawaj złodzieju mojego pada!
No to daj ładowarkę, człowieku, ty jesteś głuchy czy co?
Sam sobie daj.
Max jest głuchy, widzowie.
Oddawaj.
A to jest bardzo irytujące.
Oddawaj, to się zgłoszę cię.
Czy właśnie przerwało live'a? Nie, na szczęście nie, teraz zobaczyłem. Dobra, widzowie. Chwilę poprowadzę rozmowę. Dokładnie nie wiem, co się będzie działo.
Bo po prostu Szymon nie reaguje niestety z powodu swojego brata, no trudno. Ma warunki takie, że jego brat też chce grać i ciężko to wygląda, ale no, trudno się mówi. Ten czas wykorzystam na autopromocję. Nazywam się Life and Games na YouTubie i nagrywam odcinki często z Szymonem i robię serię Win równa się Skin. Piszcie w komentarzu pod live'em, jeżeli chcecie brać udział w tej serii. Zrobicie wina, będziecie mieć więcej likwidacji niż przeciwnik, wygrywacie skina. Proste. Lecę na koniec kryć Szymona. Bliżej opupanej odkrywki właśnie gdzieś tam. Mam nadzieję, że nie wyjdzie. No, jakąś po prostu kłótnię, nie wiem, po prostu go z Fortnite nie wywaliło, że jeszcze ten live trwa, bo w sumie nie mam pewności. Znowu muszę zobaczyć. Ale dobra, jest. Będę sobie oglądać. O, jest Szymon?
Umarłem, ale chwilowo żyję.
Bardzo dobrze.
Ale chwilowo, nie wiadomo, wszystko przez no.
A, no to niech z nami zagra choć, bo on już nie odpuści.
No ale chłopie, ja muszę czekać na ładowarkę, bo okazało się, że no, że w Mediamarkcie zostawiłem tego. Pada i no, znaczy pada, ładowarkę i no. I teraz nie mam ładowarki, do której mogę podłączyć pada. No i teraz Maxis ma taki problem do mnie życiowy, że no.
Mam jakieś zadanie.
Jakiś życiowy! Ty bez mojego pozwolenia ukradłeś mi bata, to coś się dziwisz!
Okej.
Powiem tak.
Przede wszystkim to ty w poniedziałek grałeś.
Maxiu, on nagrywa odcinek, powinieneś to szanować.
No, live'a chłopie nagrywam, ale chłopie, on w ogóle tego nie uszanuje.
Powinieneś to szanować albo grać z nim. I tyle. Na jego padzie.
No mówi, że póki co ładowarki nie mam.
Ściągnąć mu ładowarkę. No ale twoja mama ma jaki telefon?
No ale nie, w ogóle ładowarki póki co w domu nie mam, muszę poczekać na moją mamę.
No to niech chwilę poczeka, albo pogra sobie na komputerze.
No przede wszystkim to on zostawi komputer u taty.
Przestań kłamać.
No to nie wiem, niech sobie YouTube'a chwilę
A co, masz ze sobą?
No.
poogląda.
To czemu nie zagrasz, człowieku?
Bo mi nie odpala w ogóle.
Spróbuj, człowieku, chociaż.
Spróbowałem już kilka razy.
To spróbuj
Pokaż mi to.
O?
ostatni raz.
No, pokaż mi to, chłopie.
Bo co mi
Dobra, nie kłóćmy, ja sobie idę na radykalną rekreację, bo jestem ciekawy, czy nadal zostały sejfy, czy w tych sejfach są mityczne inne rzeczy, czy nie.
Już mi to całą
Jestem po prostu bardzo ciekawy. A nawet jak są, to może to Migana nie być już w sumie w sejfie.
Ale to Migan teraz wypada od bossa.
Właśnie dlatego myślę, że już to Migana w sejfie nie może być.
No. Dlatego jest najlepszy.
Chodźmy na radykalną rekreację.
Czekaj chwilę.
A i wiecie już kiedyś...
Zadania migawek.
Wiecie, że kiedy już alarm się robi?
Aha. Jaki alarm?
Alarm? No alarm, jak się przekupa safe, jak się bierze mityczną rzecz, to się odpala alarm. To teraz jak się zabije bossa, to się odpala alarm na.
Aha. Ale to bez sensu.
Ej, koronka! Ktoś kogoś zabił.
No to lecimy, chłopie. Lecimy, nie śpi.
No ja pompę.
Czekaj chwilę.
Wiesz co, ja wysiądę, bo to tu.
Tu jest ten chłop z koronką, nie?
On podniósł idiota.
Ja to wezmę.
A w sumie mogliśmy jakoś, nie wiem, bez...
Bambik i koronka to nie jest zbyt dobre połączenie.
Pizzę wezmę.
O, pies mój przyszedł.
On już dawno był.
Nie, pies w stanie...
Chłop!
Z czego przeprowadziłem?
Aura.
No to nie tak dawno.
Dostał 65.
A ja dostałem jeszcze więcej.
Mama, on też mojego pozwolenia.
Dostał. Ma megaloła Szymon, napadł.
Ja przyszedłem coś.
Chłopie, ja ładowarki nie mam, bo mi zabrałeś.
Napadł.
Nie dość, że...
Chłopie, on ma megaloła!
Tak, on nie dość, że...
Czemu mi nie pomagasz?
No bo nie mam pompy, bo mi zabrałeś.
No to...
To jeszcze to jeszcze
Sam go!
No ta, no i oczywiście nie mogę trafić.
36 HP mu zostało.
Kurde, super, nie musiałeś mi kraść tej pompy.
No to mogłeś powiedzieć wcześniej i zostaw to.
No. No bo mieliśmy rozdać na dzień nauczyciela, ale nie no. Ale to jedna została, tylko było 10. No. Daliśmy wszystkim, tylko no po prostu została w zapasie. Dobra, gotowe znowu.
Daj swojej mamie.
No i kurde, kolejni co psują. Ja nie mogę, oni ciągle mi psują nagrywanie, naprawdę.
No mama!
Daj swojej mamie tego kwiatka.
Jezu, co?
Przeszkadzają mi ciągle nagrywanie. Co?
Mama, jak gramy? O, mama, ja przyszedłem z pejsą, czyli byłem nie dość, że u taty, to się u ciebie. I on nie dość tego, to jeszcze sobie tak grzecznie siedzi, włączył mój PS i grał na moim joysticku.
No i jak zwykle widzowie zostaliśmy sami. Dlatego jest live najprawdopodobniej, sprawdzę jeszcze. Ale znowu pogadajmy. Powiem od razu, że to jest dla mnie stresujące i bardzo ciężkie tak rozmawiać po prostu samemu z widzami. Bo nie umiem tego robić na swoim kanale. To dziwnie się czuję, bo nikt... Czuję się, jakbym mówił do ekranu. Tak powiem, bo w sumie lepiej. Nikt nie jest ale po prostu jest transmisję na żywo chyba. Ale jeszcze wam sprawdzę, lecimy na moc wcześniej. Dobra, transmisja na żywo jest. I co? Czekamy na Szymona, mam nadzieję, że znowu będzie żył.